Marzy o tobie, ponieważ nie może tego uniknąć. To nie jest coś, co wybiera, to coś, co się dzieje. Za każdym razem, gdy zamyka oczy, to tak, jakbyś tam była, bardziej obecna niż chciałby przyznać. I głęboko w sobie wie dlaczego, ale nie chce albo nie potrafi ci tego powiedzieć. Nie dlatego, że ci nie ufa, ale dlatego, że go to przeraża. Te marzenia to nie tylko obrazy, one mają znaczenie. Mówią o tym, co czuje, nawet jeśli udaje, że nie czuje. To o tym, co próbuje ukryć, czego unika mówić, ale co pojawia się, gdy jest najbardziej wrażliwy, gdy umysł nie może kłamać. Czy kiedykolwiek się nad tym zastanawiałaś? Czy kiedykolwiek pytałaś się, co próbuje powiedzieć bez słów? Prawda jest taka, że jest uwięziony między pragnieniem zbliżenia się, a strachem przed ujawnieniem się. Wie, że otwierając serce, może stracić kontrolę, a nienawidzi tej myśli. Ale też nie potrafi tego unikać. Pytanie brzmi, jak długo wytrzyma, milcząc o tym, co już krzyczy wewnątrz? A ty? Czy dostrzegasz sygnały, nawet jeśli próbuje to ukryć? Czy czekasz na odwagę, której może nigdy nie znajdzie samodzielnie? Skomentuj, czy zauważyłaś te sygnały? Czujesz, że jest uwięziony w tym dylemacie, prawda? To tak, jakby każdy jego gest zdradzał kawałek tego, co próbuje ukryć. To wahanie przed odpowiedzią, spojrzenie, które trwa trochę dłużej niż powinno, te małe szczegóły, których nie zauważa, że zdradza. Zauważasz to, prawda? Myśli, że ma kontrolę, że potrafi ukryć to, co czuje, ale sygnały są tam jak otwarta księga dla tych, którzy wiedzą, gdzie patrzeć. Jego marzenia, na przykład, to coś więcej niż tylko chaotyczne myśli. Są prawdą, którą próbuje ignorować, którą jego serce uparcie wynosi na powierzchnię, gdy nikt nie patrzy, gdy nie musi udawać. I wiesz, co jest ciekawe? On nie śni o kimkolwiek. Nie śni o sytuacjach, które nie mają znaczenia. Śni o tobie. O twoim śmiechu, sposobie, w jaki mówisz, o rzeczach, które może nigdy nie miał odwagi powiedzieć, że podziwia. Śni, bo czuje coś, czego sam nie potrafi wyrazić słowami, coś, co wykracza poza to, czego się spodziewał, ale jednocześnie się powstrzymuje. Ponieważ dla niego otwarcie się przed tobą oznacza przyjęcie wrażliwości, której nie chce stawić czoła. Boi się. Boi się, że zobaczysz to, co próbuje ukryć i że to wszystko zmieni. Boi się, że mówiąc prawdę, nie będzie mógł się cofnąć. Bo właśnie to się dzieje, kiedy się otwieramy. Wystawiamy się na łaskę drugiej osoby, czekając, mając nadzieję, ale bez żadnej gwarancji. Czy rozumiesz, jakie to ma znaczenie?
On tam jest, uwięziony między tym, co czuje, a tym, czego nie ma odwagi powiedzieć. Sny to tylko sposób, w jaki jego serce krzyczy to, czego nie potrafi wyznać. Ale czy jesteś gotowa to usłyszeć? Czy jesteś w stanie zrozumieć, co on czuje, nawet kiedy nie wie, jak to pokazać? Bo w głębi duszy decyzja nie należy tylko do niego. Znaki są tam, wyraźne, ale ty również musisz być gotowa, aby je zinterpretować. Musisz być gotowa zobaczyć więcej niż to, co oczywiste, zobaczyć, co próbuje powiedzieć bez słów. I co ważniejsze, musisz zdecydować, co z tym zrobić. On nie powie ci tego teraz, bo nadal walczy z własnym strachem. Ale gesty są, spojrzenia, chwile, które próbuje przedłużyć, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Wszystko to krzyczy to, co próbuje ukryć. On na ciebie czeka, nawet jeśli tego nie mówi na głos. I pytanie brzmi, będziesz czekać też, czy podejmiesz inicjatywę i pokażesz, że już wiesz? A co, jeśli podejmiesz tę inicjatywę, co to będzie znaczyć dla was obojga? Czy on jest gotowy, aby poradzić sobie z tym, co nastąpi później? Czy ty jesteś gotowa? Bo otwarcie tej przestrzeni dla prawdy może być transformujące, ale też może być przerażające. I główne pytanie brzmi, czy jesteś gotowa zaryzykować? On jest bliżej niż myślisz, by powiedzieć wszystko. Za każdym razem, gdy o tobie śni, zbliża się do tej prawdy. Za każdym razem, gdy patrzy na ciebie, gdy myśli o tobie, czuje, że czas ucieka, że nie może już tego długo unikać. Ale on wciąż nie wie, jak zrobić następny krok. Może czeka, aż pokażesz, że rozumiesz, że nie będziesz go oceniać, że jesteś otwarta na to, co ma do powiedzenia. Czy zdajesz sobie sprawę z mocy, którą tutaj masz? Nie chodzi o wywieranie na niego presji, ani o oczekiwanie doskonałej deklaracji. Chodzi o uznanie, że sny, gesty, milczenie to wszystko ma znaczenie. Chodzi o to, aby zrozumieć, że próbuje na swój sposób pokazać, co czuje, nawet jeśli nie wie, jak to wyrazić słowami. A ty? Będziesz czekać jeszcze dłużej? Czy dasz znak, że też coś czujesz, że też o tym myślisz? Bo w końcu to, czego ci nie mówi, nie dotyczy tylko jego. Dotyczy was obojga. Dotyczy tego, co możecie razem zbudować, jeśli będziecie mieli odwagę zdjąć maski i zmierzyć się z prawdą, bez względu na to, jak przerażająca może się wydawać. Jego milczenie to nie koniec, to dopiero początek historii, która może zmienić wszystko. Ale musisz być gotowa słuchać tego, czego nie mówi, rozumieć, co próbuje ukryć, bo w głębi duszy on nie chce przed tobą niczego ukrywać. Po prostu nie wie, jak ci o tym powiedzieć. Skomentuj, co o tym myślisz. On nie chce przed tobą nic ukrywać, ale boi się, że po ujawnieniu wszystko się zmieni.
Taka jest prawda. To nie tak, że nie chce. On po prostu nie wie, jak to zrobić. Każde słowo, które ćwiczy w myślach, umiera, zanim dotrze do ust. Myśli o konsekwencjach, ryzyku, o możliwości straty ciebie, a to go paraliżuje. Chroni się w milczeniu, jakby to było wystarczające, aby utrzymać wszystko pod kontrolą. Ale jego serce już dawno wymknęło się spod kontroli i on o tym wie. Marzy, bo marzenia to jedyne miejsce, gdzie nie musi się bać. Tam może patrzeć na ciebie bez odwracania wzroku. Może powiedzieć wszystko, co czuje, nie obawiając się odpowiedzi. Może być z tobą w sposób, na który rzeczywistość jeszcze nie pozwoliła. Ale problem w tym, że nie żyje w marzeniach. I stopniowo zaczyna zdawać sobie sprawę, że te marzenia tylko zwiększą pustkę, którą czuje, gdy się budzi. Czy zauważyłaś, jak on zachowuje się w twoim towarzystwie? Jak stara się być swobodny, ale jego spojrzenie cię zdradza. Jak ostrożnie dobiera słowa, jakby każdy błąd mógł ujawnić to, co próbuje ukryć. Nie jest tak subtelny, jak myśli. Już zauważyłaś te sygnały, nawet jeśli on uważa, że udaje mu się dobrze ukryć. Ale oto prawda, której być może jeszcze nie rozważałaś. On czeka na ciebie, abyś przerwała ten krąg. Jest uwięziony w labiryncie niepewności i nawet tego nie zauważając, liczy na to, że wskażesz mu drogę. Nie chodzi o to, żebyś wykonała całą pracę, ale o to, żebyś pokazała, że nie musi tego robić sam. Pomyśl, jak przerażające jest to dla niego. Żyje w ciągłej wewnętrznej walce między tym, co czuje, a tym, co uważa za bezpieczne. I ta walka nie dotyczy tylko ciebie. Dotyczy także jego samego, wszystkiego, co do tej pory przeżył, ran, które nosi, historii, które ukształtowały sposób, w jaki postrzega świat. Nie chce powtarzać błędów przeszłości, nie chce się otworzyć i znów zranić. Ale jednocześnie wie, że cię rani, nie mówiąc nic. Czy czujesz to, prawda? To napięcie między wami, jakby w powietrzu unosiło się coś niewypowiedzianego. Jakby każda rozmowa była tylko wierzchołkiem góry lodowej, z tak wieloma rzeczami ukrytymi pod powierzchnią. Czujesz to, ponieważ tam jest, nawet jeśli on tego nie mówi. I w głębi duszy on wie, że to czujesz. To tylko sprawia, że jest bardziej zdezorientowany, bardziej uwięziony w wątpliwościach. I tutaj decyzja staje się bardziej klarowna. On potrzebuje pchnięcia. Nie dlatego, że jest słaby, ale dlatego, że próbuje chronić coś, co już jest poza kontrolą. Musi wiedzieć, że jeśli się otworzy, będziesz tam, że nie odwrócisz się, nie będziesz się śmiać, nie użyjesz tego przeciw niemu. Musi wiedzieć, że warto podjąć to ryzyko. Może nie powie ci wszystkiego od razu. Może nadal będzie się wahał, nadal testował wody, zanim zanurkuje. Ale potrzebuje sygnału, czegoś, co sprawi, że poczuje, że nie jest w tym samotny. Musi zobaczyć, że jesteś gotowa słuchać, rozumieć, zaakceptować to, co ma do powiedzenia, nawet jeśli jest to zagmatwane, nawet jeśli nie wyjdzie to perfekcyjnie.
Bo prawda jest taka, że on już z tobą rozmawia, tylko w sposób, który musisz nauczyć się rozszyfrować. To w spojrzeniach, które trwają dłużej niż powinny, w momentach, gdy wydaje się zagubiony w myślach, gdy jest blisko ciebie. To w słowach, których nie mówi, ale które są ustalone w milczeniu. To w sposobie, w jaki się troszczy, zwracając uwagę na rzeczy, których nawet ty nie zauważasz, że pokazujesz. Już wiesz, co on czuje, nawet jeśli jeszcze tego nie powiedział. I teraz pytanie brzmi, co z tym zrobisz? Czy będziesz czekać, mając nadzieję, że sam znajdzie odwagę, czy będziesz tą osobą, która pokaże, że nie ma się czego bać? Bo w głębi serca również marzysz. Nie o tych samych marzeniach, co on, ale o marzeniach dowiedzenia się, co tak naprawdę między wami jest. O marzeniach odkrycia, czy to wszystko, co czujesz, ma swoje echo w jego sercu. A odpowiedź? Odpowiedź jest tutaj, we wszystkim, co on robi, we wszystkim, co stara się ukryć, ale co i tak mu się wymyka. Czeka na ciebie, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Walczy ze swoimi własnymi lękami, ale w głębi duszy tylko chce wiedzieć, czy jesteś gotowa walczyć razem z nim. Nie musi być skomplikowane, nie musi być perfekcyjne, musi być prawdziwe. To jest to, czego najbardziej się boi i jednocześnie najbardziej pragnie. Prawda. Coś, co wykracza poza gry, pozory, lęki. Coś, co pokazuje, że mimo, że jest to przerażające, warto zaryzykować. A ty? Czy poczekasz na niego, czy pokażesz mu, że już ma wszystko, czego potrzebuje, aby zrobić kolejny krok? Ponieważ na końcu to, o czym on najbardziej marzy, to nie tylko ty. To wy oboje, razem, bez masek, bez barier, bez strachu. Wiesz już, co on czuje, nawet jeśli tego nie powiedział. Pytanie brzmi, czy jesteś na to gotowa? Ponieważ kiedy on w końcu powie, a powie w pewnym momencie, nie będzie już miejsca na wątpliwości, ani na cofnięcie się. To tak, jakby trzymał półotwarte drzwi, czekając aż spojrzysz i zdecydujesz, czy chcesz wejść. To, czego najbardziej się boi, to nie tylko cię stracić, ale stracić obraz was obojga, który stworzył. Dla niego jest coś świętego w tej przestrzeni, którą dzielicie, nawet jeśli jeszcze nie nadaliście temu nazw. Wie, że przekraczając tę linię, wszystko się zmienia. Ale czego jeszcze nie zdaje sobie sprawy, to to, że ta zmiana już się zaczęła. Marzenia, gesty, milczenia, które mówią więcej niż słowa. Wszystko to już prowadzi was do miejsca, z którego nie ma powrotu. I ty też to czujesz. Nie ma sensu udawać, że tego nie zauważasz. Wiesz, kiedy patrzy na ciebie inaczej, jakby próbował zapamiętać każdy szczegół. Czujesz, kiedy się waha, aby odejść, kiedy przedłuża rozmowy, które mogłyby skończyć się kilka minut wcześniej. I wiesz, że jest w nim coś, co prosi cię o to samo, co wyzywa cię, abyś zrobiła krok w kierunku tej prawdy, której oboje unikacie. On nie jest doskonały i ty też o tym wiesz. On jest człowiekiem pełnym sprzeczności, pełnym ran, które próbuje ukryć nawet przed sobą samym.
Może myśli, że musi rozwiązać te sprawy, zanim się otworzy, zanim pozwoli sobie pokazać ci wszystko, czym jest. I ironicznie nie zdaje sobie sprawy, że właśnie to czyni go prawdziwym, że sprawia, iż widzisz w nim coś, czego inni nie dostrzegają, bo ty też nie jesteś tutaj przypadkiem. On zajmuje twoje myśli bardziej, niż chciałabyś przyznać. Może ty też boisz się, co to oznacza. Może przyzwyczaiłaś się ukrywać, czekać, aż zrobi pierwszy ruch, jakby to łagodziło odpowiedzialność, którą czujesz w związku z tym, co rodzi się między wami. Ale wiesz, że to nie zniknie. I tu tkwi wyzwanie. On nie chce cię przestraszyć, nie chce niczego wymuszać. Ale też nie wie, jak radzić sobie z intensywnością swoich uczuć. Może potrzebuje czasu, ale czas sam w sobie nic nie rozwiązuje. Czego potrzebuje bardziej niż czasu, to jasności. Musi wiedzieć, że jeśli skoczy, ty będziesz tam. Że nie pozwolisz mu samemu upaść. Jego strach przed tym, że cię straci, jest równie wielki jak strach przed tym, że cię zdobędzie. Wydaje się to sprzeczne, ale ma sens, bo zdobywając cię wie, że będzie musiał się odsłonić w sposób, którego nigdy wcześniej nie zrobił. Wie, że będzie musiał zrezygnować z wszystkich wymówek, wszystkich murów, które zbudował, aby się chronić. A to wymaga odwagi. Odwagi, którą próbuje znaleźć również w tobie. A ty? Czy jesteś gotowa dać mu tę odwagę? Pokazać, że nie jest w tym sam? Bo to właśnie może wszystko zmienić. Nie chodzi o zrobienie czegoś wielkiego, ani o wypowiadanie idealnych słów. Chodzi o pokazanie, że rozumiesz, że widzisz, co czuje, nawet jeśli jeszcze tego nie powiedział. Czasami wszystko, czego ktoś potrzebuje, to gest. Znak, że bezpiecznie jest być wrażliwym. Że mimo iż to może być przerażające, warto podjąć ryzyko. Może on czeka na to od ciebie. Może musi wiedzieć, że nawet jeśli teraz nie ma wszystkich odpowiedzi, jesteś gotowa budować te odpowiedzi razem z nim. I prawda jest taka, że jeśli czujesz to samo, ukrywanie tego tylko przedłuży to, co oboje już wiecie. Nie musi być idealnie. Nie musi to być filmowy moment. Musi być prawdziwy, ponieważ to właśnie on oferuje ci, nawet jeśli nie zdaje sobie z tego sprawy, coś prawdziwego. Coś, co nie opiera się na grach czy strategiach. Coś, co istnieje tylko dlatego, że oboje istnieją razem w tej przestrzeni, którą stworzyliście nieświadomie. A może najbardziej przerażające jest to. To nie coś, co możesz zaplanować, przewidzieć lub kontrolować. To coś, co po prostu jest. I mimo, że on stara się to ukryć, mimo, że próbujesz to zracjonalizować, w głębi duszy oboje wiecie, że stoicie przed czymś, co może wszystko zmienić. Więc co zamierzasz zrobić? Będziesz dalej czekać, udając, że nie widzisz znaków, czy pokażesz, że już rozumiesz? Bo ostatecznie nie chodzi tylko o niego. Chodzi o was oboje. I to, co zdecydujecie z tym zrobić, zdefiniuje, co będzie potem. Ostatecznie decyzja jest w twoich rękach. On dał już wystarczająco wiele znaków.
Teraz może nadszedł czas, aby pokazać, że rozumiesz, że jesteś gotowa słuchać, czuć, budować coś prawdziwego. I jeśli to cię poruszyło, jeśli zobaczyłaś siebie w tej historii, zostaw swój komentarz. Chcę wiedzieć, jak radzisz sobie z tymi znakami, które nie zawsze są jasne. Zapisz się na kanał, aby otrzymywać więcej refleksji, takich jak ta, polub film i podziel się swoimi uwagami. W końcu to może być początek rozmowy, którą wy dwoje musicie przeprowadzić.